Eventowy tryb, który jest aktualnie, jest bardzo dziwny. Dlaczego? O tym opowiem zaraz, ale zanim to witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense Battles 2 na moim kanale. Na samym wstępie z góry dziękuję za każdą pozytywną ocenę, super by było, jakby udało się pod tym filmem wbić 500 łapek w górę, także wielkie, wielkie dzięki. Przypominam również o kodziku ojc w sklepie Bloons Tower Defense 6 albo Bloons Tower Defense Battles 2. Wielkie dzięki każdej osobie, która ten kodzik sobie wpisze. No i dlaczego aktualny tryb jest dziwny? Będę grał tryb klubowy i ten tryb klubowy to jest Speed Battles with Fire. Więc generalnie, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, jest to połączenie trybu Speed Battle oraz trybu Play with Fire. Tutaj mamy wszystkie zasady, wszystkie balony można wysyłać rundę wcześniej, wszystkie balony poruszają się szybciej. Balony wysyłane do przeciwnika, jakby, no to jest sobie napisane, wszystkie balony są wysyłane do obu graczy, tak? Czyli jeżeli ja wysyłam balony na przeciwnika, to one lecą również do mnie i balony, jakby przychód za wysłanie balonów jest zwiększony dwukrotnie. I dlaczego to jest dziwny tryb moim zdaniem? Ponieważ Speed Battle generalnie, jak sama nazwa wskazuje, to powinien być szybki tryb. Tryb, który się szybko kończy. Natomiast połączenie go z trybem Play with Fire powoduje, że to może być długa gierka. Ja już poruszałem ten temat na poprzednim odcinku. Generalnie uważam, że tryb Play with Fire w tej części nie do końca jest dobrze zrobiony. Znaczy, o, w ogóle fajna, bardzo fajna mapa. Nie wiem, zagram sobie może jakimś Benjaminem? Zobaczymy. A weźmy Benjamina, zagramy sobie Benjamin, mortar, samolot i co by tu jeszcze wziąć? I łódka. O, Benjamin, mortar, samolot i łódka. Opponent connection has been lost. Szkoda, bo naprawdę chętnie bym sobie na tamtej mapce zagrał. W każdym razie uważam, że ten tryb Play with Fire jest, wiecie, on z założenia, przynajmniej z tego co pamiętam, w Bloons Tower Defense Battles 1 był trybem, który był dosyć trudny, bo z założenia, no wiecie, balony, które wy wysyłacie, lecą do przeciwnika i tak dalej, i tak dalej. Ale przez to, że otrzymujecie przychód razy 2, z tego co pamiętam w Bloons Tower Defense Battles 1 również otrzymywało się przychód razy 2. Oj, o co tu chodzi? Dobra, miejmy nadzieję, że uda się zagrać tym razem. W Bloons Tower Defense Battles 1 również chyba na trybie Play with Fire otrzymywało się przychód razy 2. Natomiast z tego co pamiętam, było to jakieś takie mniej to dawało generalnie. Tak ja to przynajmniej zapamiętałem, że ten tryb Play with Fire faktycznie był takim trybem, a weźmy sobie Glue Gunnera. A tak dla trollingu weźmiemy, zagramy z Glue Gunnerem. A tutaj mam wrażenie, że no mówię, że ten tryb Play with Fire jest bardziej ułatwieniem niż utrudnieniem, więc łączenie go z trybem, który ma być trudny, powoduje, że tryb, który jest aktualnie, jest dziwny, tak? <laughs> Mamy speed, ale jednocześnie mamy Play with Fire, to jest, wiecie, takie połączenie ułatwienia z utrudnieniem. <laughs> I to jest to po prostu trochę dziwne, nie wiem, czy podzielacie moją opinię. Oczywiście z racji tego, że to jest speed, to każdy będzie grał tack shooterem. Na razie postawiłem tack shootera z roboczą nazwą Easy Win. <laughs> Także taka śmieszna nazwa.
O, proszę, on ma prestiżowy poziom na bumerangu, a to się trochę zaskoczyłem, powiem wam. Mówiłem, że każdy będzie grał tak shooterem, po czym on oczywiście nie gra tak shooterem, natomiast wydaje mi się, że przez to, że on nie gra tak shooterem, jest na przegranej pozycji. I to bardzo. Ja w tym momencie nawet zboostuję te balony, no i obawiam się, że mamy winnik. No tak, no, ale to w tym momencie przegrał dlatego, że to jest tryb speed. No i niestety na trybie speed naprawdę chyba ciężko jest w sumie zaczynać czymś innym niż tak shooterem. Można na przykład śmigło. Ogólnie tak, bumerang jest trudny do... Bumerang jest trudną jednostką do zaczynania, nawet na normalnym trybie. Bumerang jest bardzo mocny, to nie zaprzecza, wiecie, nie zaprzecza, jedno drugiemu nie przeczy, natomiast ciężko się nim zaczyna. Zazwyczaj jak się gra z bumerangiem, to stawia się jednego bumeranga i zanim dozbieracie na trzeci górny tier, bo prawie zawsze idzie się pod trzeci górny tier na początku, bo on jest dobry na grupę balonów, to prawie zawsze dostawia się najpierw drugiego bumeranga, żeby sobie w ogóle poradzić, żeby w ogóle dotrwać do tego trzeciego tieru i dopiero potem gdzieś tam się... Oj, szkoda, że skipnął. No nie wiem, nie wiem. Weźmy, zagrajmy tym... Dobra. I dopiero potem gdzieś tam się gra faktycznie tym... Dopiero potem się gdzieś tam gra faktycznie tym... Weźmy snajpera tym razem. Faktycznie tym trzecim tierem. Po prostu w pewnym momencie trzeba sprzedać jednego z bumerangów i dostawić, wiecie, i kupić trzeci tier na tym pierwszym bumerangu. Tak przynajmniej ja pamiętam, że się zaczynało grać, przynajmniej w poprzednim sezonie jeszcze. W tym to nawet nie wiem, czy się gra bumerangiem, ale w poprzednim w ten sposób się mniej więcej zaczynało. I pamiętam, że dawno, parę sezonów temu, jak grałem bumerangiem, to również w ten sposób się rozpoczynało gierkę, bo po prostu bumerang na początku jest słaby. I tym wywodem dążę do tego, że wiecie, wzięcie bumeranga na tryb speed, zaczęcie w ogóle od bohatera, no to był przepis na naprawdę, no, na katastrofę. <laughs> Znaczy na katastrofę. Nie wiem do końca, jak on by musiał to zagrać, żeby to przetrwać w ten sposób, w jaki, no mówię, w jaki zagrał. W jaki zaczął tę gierkę. Tu sobie zagrajmy tak shooterem. Oczywiście ulepszamy tak shootera na 1, 2, 0. Póki co radzimy sobie chyba nie najgorzej, natomiast oczywiście jeżeli możemy kupić, to kupujemy sobie trzeci środkowy tier. Śmigłowiec. Śmigłowiec to nie jest zły wybór na początek. Śmigłowiec ma dosyć dobry pierce, więc wydaje mi się, że nie powinien to być jakiś super zły wybór na początek. Do tego no, ma zasięg globalny de facto, więc tym bardziej. Okej, popełniłem błąd, bo zmisowałem, mogłem postawić bohatera w pierwszej rundzie, a niestety mi się nie udało, także to jest odrobinę błąd. Bo ktoś powie, co to za różnica, uwierzcie mi, jest to spora różnica. Im szybciej postawicie bohatera, tym szybciej on będzie miał wyższy poziom, a im wyższy będzie miał poziom, ten bohater szczególnie, jakim jest Jericho to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne, żeby, no po prostu, żeby wbić mu możliwie jak najszybciej najwyższy poziom. A najlepszą drogą do tego jest po prostu właśnie stawianie go szybciej i tyle. Najszybciej jak się da, tak naprawdę. Dobra, farmimy sobie różowymi balonami. On ma kapitana Churchilla, jest to oczywiście bardzo dobry bohater. Chociaż chyba w dziwnym miejscu go trochę postawił. To jest taka jednostka, którą dobrze postawić. Wiecie, ja to zawsze mówię, on atakuje trochę jak Juggernaut. <laughs> Więc dobrze jest go postawić właśnie w taki sposób, żeby gdzieś tam wykorzystać ten fakt. Okej, jest jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałem. Na trybie speed balony poruszają się szybciej. Więc może się okazać, że to, z czym sobie radzicie normalnie, że w sensie rushy, z którymi radzicie sobie normalnie, że na trybie speed możecie mieć problem. Tak jak ja przed chwilą. <laughs> Zacząłem likować. Oj kurczę, no likujemy cały czas. Ja nie mogę sobie pozwolić, żeby za dużo życia stracić, natomiast wydaje mi się, że on... Dobra? A ja liczyłem, że coś mu sprzedam. Wydaje mi się, że jakbym mu coś sprzedał, to byłby koniec. Okej, w tym momencie mamy bardzo dobry upgrade. Natomiast to nie wszystko. Potrzebujemy jeszcze nekromanty, bo oczywiście ten tak shooter zagwarantuje mi defensywę na dość długo, natomiast jego piętą achillesową są fioletowe balony, bo fioletowe balony nie są atakowane przez ogień, także również w tym momencie, gdyby on zaczął na mnie wysyłać fiolety, to miałbym poważny problem. Teraz już nie, bo postawiłem nekromanta, ale wcześniej miałem maga pod ognisko i tak shootera, który bije, wiecie, ogniem, <laughs> więc gdyby zaczął wysyłać na mnie fiolety, to po prostu mógłbym mieć spory problem. Natomiast widzę, że fajnie sobie radzi, także spoko. Ja na razie snajpera chyba nie ma potrzeby, żebym grał. Ewentualnie pod zarabianie, ale ja tutaj raczej snajpera mam pod DDT oraz pod sterowce, bo pod sterowce snajper naprawdę fajnie się tutaj sprawdza. No i tak, czy ja chcę wysłać jakieś regrow zebry? Muszę mieć z tyłu głowy, że ja to wysyłam również na siebie. Natomiast wydaje mi się, że nie powinienem mieć z tym problemu. Widocznie może trochę w przeciwieństwie do niego, bo widzę, że kurczę, on trochę problemy, nawet takie poważne momentami ma. Znaczy, wygląda tak, jakby miał problemy, ale zaraz potem widzę, że sobie normalnie radzi, więc ciężko powiedzieć generalnie. Postawmy sobie tak shootera, na razie 2-0-3, ulepszmy w ten sposób. Czy przegrywa w tym momencie? Boostuje jego stronę i tak, elegancko. Zwykły rush to tak naprawdę był mój rush połączony z jego rushem, dlatego to w sumie To w sumie faktycznie powoduje, że tryb Play with Fire może być odrobinę trudniejszy, że wiecie, to nie jest normalna sytuacja. Rushe, które latają na trybie Play with Fire, są de facto dużo mocniejsze, bo jeżeli wasz przeciwnik wysyła balony i wy wysyłacie balony, to macie dwa razy więcej balonów tak naprawdę niż zazwyczaj, nie? Plus fakt, że tu jest jeszcze tryb speed, czyli możecie wysyłać balony szybciej, więc macie, wiecie, mocniejsze balony szybciej. O, w ogóle odblokowaliśmy emotkę, bardzo fajnie, bo ta emotka mi się mega podoba. Może ją sobie ustawimy? Dlaczego nie? Dlaczego nie? Tylko ja nigdy nie wiem, gdzie to zrobić. Blink, tutaj to zmieniamy. Emotki, emotki. To mi się tak średnio podoba. Bierzemy tą dla Bucanera. No i zobaczymy. Let's go. Gramy sobie jeszcze kolejny meczyk. Także w sumie myślę sobie, że uważam tak, że na tym trybie są dwie opcje. Albo gry kończą się szybko, tak jak te dwie, które graliśmy, albo trwają bardzo długo, bo w pewnym momencie już każdy zbuduje odpowiednią defensywę i już fakt, że to jest tryb Play with Fire, zaczyna działać tylko na korzyść, tak? No bo dzięki temu macie ten dwukrotnie zwiększony przychód. Także ogólnie Speed Battles to jest dosyć trudny tryb, jeżeli nie gracie, jeżeli nie ma tego Play with Fire. Najgorszy jest chyba Speed Battles, Painful Speed Battle albo coś takiego, czyli kiedy macie połączony tryb No Pain, No Gain i Speed Battle. Weźmy sobie tutaj Saba, klasycznie Mag i Tack Shooter. Zapytacie, dlaczego gram Magiem i Tack Shooterem. Magiem i Tack Shooterem dlatego, że to są względnie tanie jednostki, które dobrze sobie radzą na grupy balonów. Mag ma to ognisko, Tack Shooter ma środkowy trzeci tier, tak 2, 3, 0, Tack Shooter bardzo długo się broni. I generalnie Mag też fajnie się łączy z Tack Shooterem, bo Mag może zdejmować camo, Tack Shooter nie widzi camo, no ale jak Mag zdejmie to camo, no to już nie jest żaden problem, więc no po prostu fajnie to razem współgra te dwie jednostki. Trzecią jednostkę dobieram randomowo, w zależności od tego, jaki mam humor. <laughs> Tak naprawdę. Znaczy, wiadomo, nie totalnie randomowo, tak? Nie jest tak, że totalnie randomowo myślę sobie, o, tym razem, wiecie, zamykam oczy i losuję, tylko wiecie, staram się, żeby ta jednostka miała sens. Tutaj widziałem, że jest woda, więc oczywiście wziąłem Saba. Natomiast, no, nie robię tego, wiecie, nie zastanawiam się nad tym nie wiadomo ile. Mam ochotę czymś zagrać, to to po prostu biorę. Sab moim zdaniem będzie bardzo fajny, pomoże mi na sterowce, tak? Środkowy tier Saba jak najbardziej. Nie tylko na sterowce, bo również środkowy tier Saba zwiększa damage na ceramiczne balony. On gra tack shooterem. Widzę, że ma słaby ping. A, on postawił tack shootera na mnie, na mojej głowie. Mogę się tak przesunąć, tylko jak się teraz tak przesunę, to z kolei nie widać skilli i jednostek, ale to myślę, że lepiej, żeby było widać jego jednostki. Najwyżej jak się powiedzmy, jak będzie trochę późniejszy late game. Trochę bez sensu stwierdzenie, ale no wiecie, o co chodzi, jak będzie późniejszy etap gry, to wtedy pomyślimy, żeby na najwyżej przerzucić kamerę znowu. On gra Bucanerem. Okej. Zobaczcie.
Mam kasę, żeby i na niego wysyłać balony i stawiać upgrade'y. A mam kasę tylko i wyłącznie dlatego, że tak, mówię, to jest tryb Play with Fire. <laughs> W sensie to nie jest tylko Play with Fire, bo to jest również speed, no ale inaczej nie miałbym kasy, żeby się i bronić, i wysyłać balony. A tutaj mam. To sobie nawet usunę, bo mogę. Jericho jest ustawiony na strong. W tym momencie wbiliśmy trzeci level, więc zaraz będziemy mogli odpalić skilla. Fajnie by było mu coś sprzedać. Ok, w ogóle łódka ulepszona na środkowy trzeci tier po stronie przeciwnika. To jest bardzo mocny upgrade. Zawsze to powtarzam, ta łódka jest już mocna od naprawdę długiego czasu. Także no trzeba się gdzieś tam mieć na baczności. No i dobra, lecimy skillem Jericho. Jak tylko będę mógł, to odpalam. Nic niestety nie sprzedaliśmy. Oj, on poszedł pod górną ścieżkę na tej łódce, czyli bez widzenia camo. Oj, no nie wiem, czy to... Pójdę pod nekromantę, bo wydaje mi się, że mogę mieć potencjalnie problemy. Już zaczyna mnie, wiecie, zaczyna mnie jednak przytłaczać ilość tych balonów. Może pójdę pod overdrive'a? O, zobaczcie, co się dzieje po jego stronie. Nie wiem, czy to nie zboostuje. Dlaczego nie? Zboostujmy to. On nie odpowiada boostem. Okej, odpowiada w tym momencie. Regrow zebry. To jest coś, co mogłoby mnie nawet pokonać. Dlatego pójdę sobie pod overdrive'a. Chociaż nie, no jak już mam nekromantę, to nie. <laughs> Jak już mam nekromantę, to nie. Natomiast jestem ciekaw. No tak. W tym momencie cała jego defensywa praktycznie opiera się na tej łódce. Okej, odpalił skilla bohatera. O, ma rakiety, okej. To trochę zmienia, strasznie ścina ta jego strona, ale spoko. Ja raczej powinienem wybronić jakiś potencjalnie większy rush. Reaktor, tylko po co ja bym chciał pójść? Pójdźmy pod środek. Dobra, wysyłamy pojedyncze rainbowy. Moim zdaniem to już powolutku będzie late game. Natomiast chciałbym spróbować go jeszcze przycisnąć. Ja sobie kupię... Pyk, zagram w ten sposób. Ma druida pod cofanie. Wysyłam dużo regrowów i zobaczmy, jak to pójdzie. Sam odpalam skilla. No, regrow Rainbow Rush, naprawdę olbrzymi regrow Rainbow. <laughs> Jeszcze ten druid cofający. Wiecie, z cofającymi jednostkami trzeba uważać, bo jeżeli balon ma regrow na sobie, to może się okazać, że jeżeli go cofniecie, to sobie bardziej zaszkodzicie, bo wiecie, bo odnowi na przykład jakieś warstwy, tylko dzięki temu, że go cofnęliście, tak? Możecie go wyjąć na przykład tym samym z zasięgu innej jednostki, tak? I spowodować, że się zregeneruje. Zresztą to jest dosyć popularna sytuacja i w Bloons Tower Defense Ogólnie w Bloons Tower Defense jest możliwe zrobienie czegoś, co się nazywa Regrow Farma, czyli właśnie takie cofanie rainbowów w nieskończoność praktycznie. Ale to najczęściej o tym słyszałem w przypadku Bloons Tower Defense 6. Ale w Bloons Tower Defense Battles 2 może też to funkcjonuje, nie wiem, bo aż tak się tym nie interesowałem, natomiast tak wam to mówię jako ciekawostkę. Słuchajcie, jeśli chodzi o ten materiał, to to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, czy chcecie więcej tego trybu. Udało się wszystko wygrać. Myślę, czy nie nagrać na przykład czegoś takiego gram, dopóki nie przegram na tym trybie. To mogłoby być ciekawe. Oczywiście niedługo też lecimy z rankedami, żeby było chociaż trochę inaczej niż w poprzednim sezonie, gdzie zacząłem grać tydzień przed końcem, to postaram się jakoś zabrać za te rankedy. Ode mnie na dzisiaj to tyle. Miłego dnia wam życzę. Do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach. Cześć!